To jest widok przeuroczy. Kiedy patrzą takie oczy, to serduszko chce wyskoczyć. Czarne oczy, czarne oczy. Czarne oczy, chłopcze
Jest to bardzo ważne wydarzenie dla naszych zespołów, a są to zespoły zespół Barwinek, zespół Chodź ta do nos i zespół Zorza, które obchodzą swoje 15. urodziny, jak również zespół Lewkowianie, jest to zespół z 20-letnim stażem i zespół Jutrzenka, najmłodszy z 10-letnim stażem. Koncert jest z bardzo dużą rozpiętością, ponieważ rozpoczynamy od obrzędu sianokosy w wykonaniu zespołu Lewkowianie z Dokudowa i zespołu Jutrzenka ze Sławacinka Starego. Następnie na scenie zaprezentują się zespoły Barwinek i Lewkowianie w repertuarze ludowym, a na zakończenie zespół Zorza już bardziej ze współczesnym repertuarem.
Wyraziłem swoją radość ze spotkania, ponieważ wszyscy wiemy, okres pandemii zamknął nam się bezpośrednie spotykanie. Byliśmy oddaleni od siebie, zakazy, nakazy, obostrzenia. W związku z tym próbowaliśmy dotrzeć do naszych mieszkańców przez media społecznościowe, przez internet, ale to nie jest to samo, co spotkanie na żywo. Dzisiaj, jak popatrzyłem na te nasze panie kochane z zespołów śpiewaczych, które mają jubileusze, 20 lat Lewkowianie, 10 lat Jutrzenka. I jak zobaczyłem uśmiech na jej twarzach, no to się serce raduje. Rzeczywiście te zespoły pięknie się prezentują, rozsławiają imię, dobre imię naszej gminy. Nie tylko koncertują u nas w gminie, w powiecie czy w województwie, ale już sięgają poza granice naszego kraju. Jestem dumny z tych zespołów, ponieważ to duży wysiłek, żeby przyjść na próbę, żeby oderwać się od pracy i żeby chcieć później koncertować. Nie tylko jestem dumny, że tyle zespołów jest w naszej gminie, tyle zespołów i te zespoły się trzymają. Nie powstają tak jak meteoryt, zabłysnął i zniknął, tylko trwają. Od swojego początku trwają przez cały czas. A ja mogę się pochwalić właśnie tak jak dzisiaj. Chwalę się, że gmina ma tyle zespołów i że u nas życie naprawdę się toczy koncertowo. Motto dzisiejszego spotkania było: gdzie słyszysz śpiew, to tam wstąp. Właśnie, tam wstąp, bo źli ludzie ci nie zaśpiewają.
Przebywałam w lesie na leszczynie, Lesie na leszczynie, lesie na leszczynie i kukała Jaśkowej dziewczynie, Jaśkowej dziewczynie, ku, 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 ku.